B B S, witam, witam, łopapem, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu. Właśnie, zapraszam, zapraszam wszystkich tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Ło, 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 ło. Dziękuję, że wam się podoba ten diss, co zrobiłem na Łukasza Gulskiego. Tego typu. Widzę, że wam się to zajebiście podoba. Dziękuję, dziękuję. Widzicie? Tak się robi z debilami, widzowie. Nie ma coś takiego, że nie, tylko trzeba się wziąć i rozpierdolić człowieka od środka tego typu. Właśnie. Trzeba mieć jaja. Słuchajcie, powiem wam tak, jakby nie zaczynał ze mną, to byłoby kurwa inaczej. Proste? No właśnie, łobabym. Właśnie, to jest właśnie to, co zawsze tłumaczyłem. Trzeba uważać, a nie yy, kogoś tam atakować, inne rzeczy tego typu, bo to nie na takiej zasadzie działa, widzowie, że a, bo zaatakuję tak jak Bonza, bo on jest sławny. Tylko chodzi o to, że sam zaczął mnie na którymś live'ie. Poszło o to, tak wiadomo, o te jakieś, kurde, przybieranki, te smerfy tego typu. Ale słuchajcie, no cóż powiedzieć, to jest prawda. Słuchajcie, co on wyprawia, to jest prawda, no i mleko się rozlało. A to, że on tak się pucuje, bo wiadomo, że on się będzie pucować z tego powodu, że ból dupy dostał. Tego typu. Właśnie. Słuchajcie, no to trzeba trochę zastanawiać się. Nikt ze mną nie wygra, bo jestem twardzielem. Tu trzeba być. A niektórzy pękają jak gąbki z majtek. Tak, ten Łukasz Gul-, Gulski. Pękł jak gąbka z majtek. Tu się waflunił wczoraj na TikToku. Jezus, Jezus. No i co? Wyszło z tego wielkie gówno. Słuchajcie. I to duże gówno. Tak, Łukasz Gulski? Tak się prułeś wczoraj na TikToku i co? Spierdoliłeś. Co? Ale widzisz, to się kurwa nie zaczęło z kimś.
Zastanawiam się, co ja ci kurwa zrobiłem, człowieku. To, że ja tak powiedziałem o smerfach, że smerfetka jest i się e, lansujecie, że jeszcze e, wprowadzacie dzieciaków do domu, żeby się bawić maskotkami. To wiesz, na co to, to ci grozi, kurwa? Łbie jeden? Chyba, kurwa, sobie nie zdajesz sprawy, kurwa. Powiem ci tak szczerze. Nie zdaję sobie, kurwa, chyba widzę sprawy. Co sobie zrobiłeś teraz opinią? I cię rozjebiałem na disie. I takim mocnym, że kurwa aż ludziom się to podoba. Tak jak mówiłem, że ludzie za mną pójdą. A ty nie wierzyłeś, fafluniłeś się na TikToku i wypierdoliłeś jako frajer. I to to się skończyło, twoje gadki. Czy ja wiem o tym, że jesteś pierdolnięty? Że masz problemy psychiczne. Nie to, że wygląd wygląda jakbyś, nie wiem, jakbyś, kurde, z kosmosu wyskoczył. Nie wiem, nie wiem, no bo popatrz w lustrze sam siebie, jak ty, kurwa, pokazujesz. Podbijasz się do mnie, bo kurwa ja mam fame. Bo zarobiłem na tym, musiałem tutaj zrobić. A ty co? Nie fafluj się. Powiem ci tak szczerze. Bo to nie ma sensu. Bo naprawdę przejebiasz sobie życie. I nerwy psychiczne. Proste, proste jak chuj. A wy, widzowie, zapraszam na mój disk, który tam puściłem. Ja i tak wam e, linka puszczę. Tego typu. Widzę, że wam się to cholernie podoba. Bardzo się fuj cieszę. Oby, oby, żebyście udostępniali tego typu. Właśnie. Posłuchajcie. Jestem szczery aż do bólu. Siema. A ty myślisz, że ja cię nie wezmę i nie rzucę cię na podłogę? To kurwa gówno o mnie wiesz. Łukasz Łucki. Proste.
No ale cóż. Ja się sam przekonałem na swojej skórze. No to się kurwa przekazałem. Przekonałeś się, sorry. No i co? Warto było kurwa ze mną walczyć. Łukasz Gulski. Co? Nie było to warte świeczki, ale chuj. Chuj z tobą. Rozjebiałem cię disem. I też możesz mnie cmoknąć, bo gówno mi zrobisz teraz. Człowieku. Proszę. Mogłeś się zastanowić wcześniej, żeby nie atakować mnie. A ja jestem człowiekiem takim, który dopierdoli wszystko i odbije się na tobie. No i się odbiło. Właśnie. No ale cóż. Nie myślałeś, myślałeś inaczej. Może chciałeś pokazać, że jesteś ode mnie lepszy, a jesteś gówno warty śmieciem. Totalnym śmieciem, którym każdy ma z siebie bekę. Bo każdy wie, że jesteś osobą pierdolniętą psychicznie, jebniętą osobą. Prosto, ale chuj. Chuj ci w dupę, jak się mówi. Tego typu. A wy widzowie, no dziękuję, że wam się to podoba. Udostępniajcie to, no bo to musiałem przysiąść przy tym, żeby to wszystko złączyć fajnie, żeby było to voila, jak się mówi. I zrobiłem. Widzicie, widzowie, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, trzymajcie się, udostępniajcie ten diss. I co mam powiedzieć? Nie bądźcie jak on, bo naprawdę zginiecie. On już zginął w oczach wszystkich już, na grupie też. W oczach zginął. No ale już. Po prostu chciał się jakby e, podlizać przy kolegach, koleżanek na grupie, co nie on jest taki. No i co wyszło? Że mu dupę obrabiają. I to bardzo. No ale cóż. Nie myśli, to jest jego broszka. Jeszcze raz zapraszam na mój disk, który wrzuciłem na kanał. Możecie udostępniać, posłuchać. No i trzymajcie się. Łobabem tego typu.